Najlepsi kumple na zawsze, tak można by powiedzieć o Kaju i Lloydzie. Wielokrotnie w serialu Ninjago było udowadniane, jaka dobra więź jest między tymi dwoma bohaterami. I wielokrotnie to było udowadniane, choćby nawet w sezonie piątym, gdy to Kai nie chciał zostawić Lloyda, czy nawet w Dragon's Rising, gdzie była ta słynna scenka, gdy Lloyd spotyka po raz pierwszy Kaja po fuzji. A ostatnio odbył się San Diego Comic Con, gdzie byli również i twórcy Ninjago i tam padło kilka ważnych słów na temat przyjaźni Lloyda i Kaja. No dobra, może nie dosłownie, ale były mega ważne. Jak wiecie, w pierwszym sezonie każdy myślał, że to Kai będzie zielonym ninja, jednak wszystko się zmieniło, gdy pojawił się Lloyd i to Lloyd nim został, a Kai go wtedy ocalił. I powiedział wtedy takie słowa, że nie został stworzony, by być zielonym ninja, ale został stworzony po to, by go chronić. No, coś takiego. I teraz mamy mnóstwo, ale to mnóstwo lat później. I twórca Ninjago wypowiada takie słowa. Lloyd dalej uważa, że to Kai powinien być zielonym ninja. I powiem szczerze, wow, te słowa są naprawdę mocne, gdy bardziej się im przyjrzymy. Ponieważ to Kai zawsze wspiera Lloyda i to wspiera go naprawdę bardzo często i bardzo mocno. Gdy Lloyd został opętany w piątym sezonie, to Kai był jako pierwszy, Kai nie chciał go w ogóle zostawić. Jest naprawdę mnóstwo, ale to mnóstwo takich sytuacji, gdzie właśnie zawsze był Kai i pomagał Lloydowi. Prawdopodobnie, chociaż to jest w ogóle niemożliwe i to się na pewno nigdy nie zdarzy, gdyby Lloyd chciał przekazać ten strój zielonego ninja Kajowi, to Kai by go nigdy nie przyjął. I tego jestem na 100% pewny. Pomimo tego, że wszyscy ninja są bardzo blisko siebie, to jednak Kai z Lloydem są jak bracia. Zawsze Kai jest najbliżej Lloyda. I za każdym razem, gdy Lloyd przeżywa jakiś kryzys, to Kai najbardziej chce mu pomóc. W Ninjago Dragons Rising można zauważyć, że Nya, Kai i Lloyd traktują się jak rodzina i to naprawdę bardzo dobra rodzina. Ale pomimo tego, że ta trójka traktuje się jak rodzina, to mimo wszystko i tak uważam, że więź między Kajem i Lloydem jest dużo, dużo, dużo lepsza niż więź między Nią i Lloydem. Oczywiście Nya też wspiera Lloyda w bardzo wielu kwestiach, ale i tak uważam, że Kai bardziej.